Satnam, dzień dobry. Mam na imię Kasia i chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić do kolejnej medytacji jogi Kundalini. Będzie to medytacja uzdrawiania z Siri Gayatri Mantrą Ramadasa Sasei So HUNG. Ta medytacja może być wykonana w intencji uzdrowienia nas samych albo innych osób. Dlatego zanim zaczniesz medytować, pomyśl przez chwilę o swojej intencji na tą medytację. Co w sobie albo kogo chciałbyś uzdrowić, wysłać mu uzdrawiające światło, energię, która będzie wynikiem naszej medytacji. Będziemy medytować z mantrą Ramadasa Sasei So HUNG. Tą mantrę oraz mantry, które poprzedzają i kończą medytację, znajdziesz zapisane w opisie pod filmem. Ta mantra to Ashtanga mantra, składa się z ośmiu dźwięków i energia Kundalini odpowiada właśnie na takt Ashtanga mantr, czyli ta medytacja oprócz uzdrawiania będzie także podnosić naszą energię Kundalini. Stąd mantra nazywana jest też Shushumna mantrą, bo Shushumna to nasz główny kanał energetyczny biegnący wzdłuż kręgosłupa, w którym właśnie podnosi się energia Kundalini. Więc tutaj pracujemy także z uniesieniem energii Kundalini, z uniesieniem energii poprzez wszystkie, przez wszystkie czakry, ze zrównoważeniem czakr, a to też ma na nas wpływ uzdrawiający. Teraz powiem o samym znaczeniu mantry. Odwołujemy się tutaj do uzdrawiającej energii kosmosu i wszechświata. Ra oznacza energię Słońca, Ma energię Księżyca, Da energię Ziemi, Sa to nieskończoność, Sasei to pełne doświadczenie, So Hang oznacza ja jestem Tobą. I zanim przejdziemy do naszej uzdrawiającej medytacji, tak jak przed każdą praktyką jogi Kundalini, zestroimy się adimantrą Ong Namo, Gurudev Namo, czyli oddamy pokłon naszemu wewnętrznemu przewodnictwu, aby nas prowadziło w czasie praktyki. Potem zaśpiewamy mantrę ochronną, która ochronnym światłem otoczy naszą aurę i będzie to mantra Ad Guru Name, Jugad Guru Name, Sad Guru Name, Siri Guru Deva Name. Usiądź w pozycji łatwej, czyli siedzi z krzyżnym, potrzyj o siebie obydwie dłonie, złóż je w mudrę modlitwy, połóż na sercu. Dociśnij kciuki do mostka, palce skieruj w górę, łokcie ustaw równolegle do podłogi. Wydłuż tył szyi, przyciągnij delikatnie brodę do mostka, zamknij oczy. Weź głęboki wdech, całkowity wydech i wdech do pierwszej mantry, którą zaśpiewamy trzy razy.
Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Om Namo Guru Dev Namo. Wdech, wydech i głęboki wdech do drugiej mantry, też zaśpiewamy ją trzy razy. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Sri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Sri Guru Deve Name. Ad Gure Name, Jugad Gure Name, Sad Gure Name, Sri Guru Deve Name. I wdech, i wydech. Na chwilkę rozluźnij pozycję. Naszą medytację wykonujemy w pozycji łatwej, z wyprostowanym kręgosłupem, brodą delikatnie przyciągniętą do mostka. Oczy są zamknięte. Yy, oprócz mantry Ramadasa Sasei Soham, którą będziemy śpiewać, będziemy też wykorzystywać mudry, czyli specjalne ułożenie naszych rąk i dłoni. Zegnij teraz ręce w łokciach i przedramiona ustawione są do podłogi pod kątem czterdzieści pięć stopni. Spody dłoni skieruj w górę, trzymaj dłonie płasko, kciuki są odciągnięte, pozostałe palce są połączone i wyprostowane. Dłonie zwrócone wnętrzem do sufitu, równolegle do podłogi. Wyprostuj kręgosłup, wydłuż tył szyi, przyciągnij delikatnie brodę do mostka, zamknij oczy i medytuj razem ze mną. Będziemy medytować około trzech minut. Możesz wydłużyć tą praktykę do jedenastu, a potem nawet do trzydziestu jeden minut. I śpiewaj, kiedy rozpocznie się mantra.
Rama Rasa Sa Si So Hum Rama Rasa Sa Si So Hum Rama Rasa Sa Si So Hum Ra Ma Ra Sa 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 Sa Si So Hum Ra.
I weź teraz głęboki wdech, zostań jeszcze w pozycji. Wydech i znowu wdech. I wyobraź sobie teraz siebie albo osobę w intencji, której medytujesz, otoczoną biało-złotym, uzdrawiającym światłem. Wyobraź sobie, że ty bądź ta osoba, osoby jesteście już całkowicie uzdrowieni. I wydech. Jeszcze raz weź wdech i wydech. Teraz rozluźnij pozycję i zacznij mocno potrząsać rękoma i dłońmi. Potrząsaj jeszcze chwilę. I teraz połóż ręce na kolanach. Weź jeszcze głęboki wdech i wydech. I otwórz oczy. Naszą praktykę zakończymy mantrą Satnam, która oznacza, że prawda jest moją tożsamością. Zaśpiewamy trzy razy długie sat i krótkie nam. Usiądź znowu w pozycji łatwej. Potrzyj o siebie dłonie. Złóż je w mudrę modlitwy, połóż na sercu. Dociśnij kciuki do mostka. Wyprostuj kręgosłup. Połącz się ze swoim sercem. Poczuj w nim to biało-złote, uzdrawiające światło. Podziękuj sobie za praktykę. Weź głęboki wdech, wydech i wdech do mantry. Sa Nam. Sa Nam. Sa Nam. Bardzo dziękuję za wspólną praktykę. Możesz dać znać w komentarzu, jak na Ciebie oddziałuje ta medytacja. I zapraszam na kolejne filmy z praktyką kryi medytacji jogi Kundalini. Do zobaczenia, Satnam.